Tą ceną równości płci w krajach zachodnich jest to, że właśnie istnienie całej klasy kobiet, na przykład prostytutek, tak, które tych mężczyzn tutaj zaspokajają. Dalej, całej klasy kobiet, która wykonuje tą pracę, pracę opiekuńczą, czy tam, nie wiem, domową. Czyli opiekuje się starszymi osobami, czy sprząta nasze domy, żebyśmy mogły pracować zawodowo i się realizować. Że my to tak naprawdę, my, i powtarzam, my, <laughs> nie chodzi mi o Polki, bo my, my często sprzątamy w tych domach niemieckich czy włoskich i my się opiekujemy ich starszymi osobami, więc, więc bardzo uogólniam i nie chcę, żeby to Polki do siebie wzięły. My tą naszą równość i wyemancypowanie osiągamy na plecach kosztem innych kobiet z biednych krajów. Już nie wspomnę o przykładzie surogacji. Mężczyzn tutaj tak do końca no nie ma.